Lubuskie, śmierć milionera. Zginął w wypadku lotniczym milioner Zbigniew Kuczma nie żyje. Zginął w wypadku samolotu. Potwierdziły się doniesienia o tym, że pilotem, który zginął we wczorajszej katastrofie awionetki, był polski milioner. Nie żyje Zbigniew Kuczma. Tragedia wydarzyła się na lotnisku w Przylepie pod Zieloną Górą. W niedzielę przed południem rozbił się mały prywatny samolot Tecnam P2002. Na miejscu zginął pilot maszyny. Jak udało się nieoficjalnie ustalić dziennikowi Fakt, chodziło o jednego z najbogatszych Polaków. Dziś te informacje się potwierdziły. 71-letni mężczyzna, który zginął wczoraj w wypadku awionetki, to Zbigniew Kuczma, biznesmen związany z firmą Cinkciarz.pl. Informację tę potwierdził w rozmowie z portalem money.pl Piotr Kiciński, wiceprezes firmy. Nieżyjący przedsiębiorca przez lata zasiadał w zarządzie spółki. Później skupił się na działalności w branży nieruchomości. O internetowym kantorze cinkciarz.pl zrobiło się głośno, gdy firma zdecydowała się na umowę sponsorską z zespołem z NBA, Chicago Bulls. Kuczma był pomysłodawcą akcji. Spółka była też sponsorem Falubazu Zielona Góra i polskiej reprezentacji w koszykówce. Stanął w płomieniach awionetka, która zaraz po starcie zgłaszała problemy z silnikiem. Zawracając na lotnisko spadła na płytę lotniska i stanęła w płomieniach, wyjaśniała w rozmowie z portalem rzg.pl Małgorzata Barska, rzeczniczka zielonogórskiej policji. Zaraz po katastrofie na miejscu pojawiły się wozy Zielonogórskiej Straży Pożarnej. Strażacy szybko przeszli do akcji ratunkowej, niestety pilota nie udało się uratować. Jak się okazało, ogniem objęty był jeden z samolotów prywatnych. To dwuosobowy samolot Ultralight. W środku znajdował się pilot. Niestety, w wyniku wypadku, przy próbie lądowania, pilot zginął na miejscu, powiedział w rozmowie z lokalnym portalem Arkadiusz Kaniak, oficer prasowy Państwowej Straży Pożarnej w Zielonej Górze. Wypadek bada Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych.